Cześć, z tej strony Błażej z kanału BricKowski, a dzisiaj pragnę przedstawić Wam taką konstrukcję trochę w klimatach zamkowych. Zapraszam do oglądania. Tak jak już pewnie mogliście świetnie zauważyć, konstrukcja przedstawia rycerza, który tutaj pragnie uratować swoją księżniczkę. W ręku trzyma pierścień, jak i miecz, żeby odstraszyć jakiekolwiek niebezpieczeństwo na jego drodze. Po lewej mamy taką fajną choineczkę z listków olive green. Zobaczcie, tak fajnie tutaj je po jakby przeplatałem ze sobą, żeby to taki fajny efekt tworzyło. Ogólnie konstrukcję budowałem, nie pamiętam ile dokładnie czasu, ale wiem, że półtora roku temu mniej więcej, także sporo z tych rzeczy pewnie by zostało tutaj przeze mnie zmienione, ale postanowiłem Wam pokazać w takiej formie, w jakiej to zostało przeze mnie wtedy ukończone. Ogólnie te, teren tutaj moim zdaniem powinien być wykonany lepiej. Nie jest jakoś mega tragicznie, no ale jednak te tutaj kanciatości bym jakoś pewnie wygładził. Z choinki byłbym nadal bardziej, bardzo zadowolony. Jedynie może pień bym jakoś tam bardziej w środku zrobił grubszy. Roślinność taka fajna właśnie oliwkowa też, która pochodzi ze sklepu właśnie G S Brick Store. Teraz chyba są też właśnie na Pick a Bricku, także można sobie je ze spokojem zdobyć. Tutaj taka mała studnia, którą też wam wyjmę i pokażę. Zobaczcie sami. Jestem dumny z tego dachu mega, bo pamiętam jak ile mi to przysparzało jakby trudności, żeby to wymyśleć. No ale mamy tutaj ogólnie tile po prawej jak i po lewej stronie. Tutaj brick ze snotem i w taki sposób jest to tutaj osadzone. Także moim zdaniem to jest naprawdę fajny pomysł. Łańcuch oczywiście i wiaderko z wodą. Tu bym mógł może jakoś to lepiej wykorzystać. Może jakieś zaokrąglone właśnie takie makaroni briki. Coś takiego bym tutaj może w tym momencie zamieścił. No ale okej. Ta studnia chyba była w drugą stronę zrobiona, ale to już nieważne.
Dalej mamy też taki jakby pochylenie terenu zamontowane na takim patyczku brązowym. To mi się naprawdę bardzo podoba nadal. I tutaj odwrotnie włożony właśnie taki oto jeden, nie listek, tylko oczywiście sadzonka z kwiatkiem na czubku. Też te takie jakby pnącza tutaj wijące się jak i z muru wychodzące, jak i z ziemi. To mi się naprawdę tutaj ten jakby zaułek bardzo tej budowli podoba. Ogólnie cały tutaj zamek, czy też twierdza jest zbudowana na takim planie półokręgu. Sami zobaczcie. To jest tak powyginane. Tutaj jest trochę użyty właśnie, że tak powiem, funkcja tej wyginalności plastiku, którym się tutaj posługie-, posługujemy jako fani klocków. No i moim zdaniem to był taki trochę eksperyment, bo chciałem spróbować swoich sił w tym temacie i wydaje mi się, że wyszło to naprawdę przystępnie i ja jestem z tego osobiście bardzo zadowolony. Też pamiętam, że miałem mega sporo tych lornetek tutaj, które można zauważyć właśnie albo w fasadzie zamku, sami zobaczcie, albo chociażby na jego zwieńczeniu. Także moim zdaniem te lornetki naprawdę są tutaj fajnie wykorzystane, mam ich dosyć sporo i tak sobie pomyślałem, żeby ich trochę tutaj użyć. Tych właśnie pamiętam z cudów też miałem sporo tych groszków, więc ich trochę wykorzystałem. Mogłem tutaj oczywiście nieraz dać jakieś inne klocki, ale pamiętam, że wtedy trochę cierpiałem na ich deficyt. Też tutaj taka ra-, brama, która kiedyś była bramą, oczywiście tutaj można było sobie ze spokojem wejść, a teraz jest zastawione takimi palkami drewnianymi, że jest to po prostu nie do użycia w tym momencie. Przynajmniej takie jest tutaj znaczenie tego. Dróżka wykonana z tych takich, mm, jak to się mówi, sztabek w kolorze tan. Z niej jestem mega zadowolony. Zobaczcie sami. Konia sobie tutaj na chwilę zdejmę. I mamy tak. Jeden jumper na samym środku, żeby podtrzymywał właśnie tutaj tego rumaka. No a reszta właśnie w tej ścieżce i to mi tak jakby daje klimat, moim zdaniem trochę właśnie z tej krainy Oz, co była. Także mi się to naprawdę mega podoba. Dalej też tutaj te pnącza. No i wydaje mi się, że tutaj byśmy przeszli do tyłu. Tutaj podłoga w tym jest zbudowana w trybie snot, znaczy w trybie, no, sposobem snot i zamontowana tak naprawdę tylko na tym jednym studzie, na którym trzyma się całe tutaj schody się tutaj trzymają. No i zobaczcie, w takim tutaj jest to motywie zrobione. Moim zdaniem to chyba jest najlepszy sposób na takie zaokrąglone schody i też najprostszy, wydaje mi się. Tutaj też jakieś właśnie pnącze. Widać, że ten zamek jest tak naprawdę opuszczony i pozostawiony samemu sobie z królewną. Także Tutaj jeszcze na lewo jakieś chorągwie i jakieś tam właśnie mechanizmy, że tak powiem, a bardziej system, żeby zbudować to pnącze, które wychodzi poza mury zamku. No i sam balkonik, który naprawdę mi się spodobał. Pamiętam, że robiłem chyba, właśnie ta konstrukcja się w ogóle zaczęła od budowy tego balkonika, a potem podłączałem kolejne tutaj jakby moduły tej konstrukcji. Także to, że tak powiem, <laughs> można nawet nazwać śpiącą królewną, bo zobaczcie sami na jej wyraz twarzy. I wydaje mi się, że tyle by było o tej budowli, także wydaje mi się, że jeżeli Wam się podobało i chcecie więcej mocy, bo kilka już mam zbudowane, tylko wystarczy nagrać, to po prostu napiszcie mi w komentarzu. A ja dziękuję bardzo za oglądanie, do następnego, do zobaczenia, cześć!